Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
Siemanko, jestem Vertez, ze mną jest Purpose.
Hello.
Witamy was w kolejnym odcinku z The Forest Kooperacji. Tak, dziękujemy za wasze komentarze i za wasze łapki w górę. I z waszych komentarzy wyczytaliśmy kilka fajnych mitów, które chcielibyśmy w dzisiejszym odcinku obadać, o ile nam pozwoli czas.
Tutaj na, mhm.
No.
Tutaj na tej karteczce sobie spisaliśmy wasze e, wszystkie mity, które, które były. Zobaczymy, e, na ile nam pozwoli czas i będziemy je testować. Na pewno nie w jednym odcinku, bo wszystkich nie damy rady, ale piszcie dalej, bo są naprawdę super.
Piszcie dalej, bo ekstra. Po prostu pomysł na serię jest epicki. Nawet jak coś jest takiego głupiego, ale się nad tym zastanawiacie, to spokojnie nam o tym dajcie znać.
Dokładnie.
My to wszystko sprawdzimy.
Dokładnie tak.
<laughs>
I co? Słuchaj.
Dobra, gdzie my się pojawiliśmy? Koło jakiegoś źródełka, co jest bardzo fajne. Jednak bardzo, bardzo niefajne jest to, że akurat no, nie robimy su- su- survivalu. Także ja proponuję póki co batony pozbierać i tak dalej.
Dokładnie to robię właśnie.
Żeby... Czemu skopałeś moją walizkę, ty wredny chamie? Podszedł mi do walizki i kopnął, kiedy ja w niej grzebałem. Normalnie jak pranka mi zrobił takiego na żywo.
No tutaj trollowanie w The Forest. Jako że... A ja w ogóle chciałbym was...
Nacze- naczelny troll sześciennego, tak?
Tak, prosiłbym was, moi drodzy widzowie, widzowie Verteza, też byłoby miło, żebyście weszli na mojego fanpage'a.
<laughs>
On jest w moim opisie na Facebooku. Facebookowi mają lepiej, wszyscy to wiedzą.
Jak zawsze.
Tyle wyświetleń na odcinkach mam już, no dosyć sporo jak na mnie, a ten fanpage jakoś tak kuleje, dlatego zapraszam serdecznie na tego fanpage'a, tam fajne rzeczy się dzieją.
Tak, ja też zapraszam, też zapraszam na mojego fanpage'a, bo na moim fanpage'u zawsze jesteście na bieżąco z odcinkami, ze wszystkim. A no dużo osób nie lajkuje i później są pretensje, dlaczego nie ma odcinka z The Forest dłuższy czas i tak dalej, i tak dalej. Tam wszystko jest ogarniane wszyściutko na bieżąco.
Chyba pozbierałem wszystkie możliwe teczki. Dobra, to żeby nie przedłużać specjalnie, zaczniemy yy, od pierwszego mitu.
Dobra. Oj. No tak. Gdzie jesteś?
Pierwszy mit, już czytam. Gość hostera może zbagować kłody, trzymając dwie już na ramieniu i yy, spamując w trzecią kłodę, czyli ja jestem gościem hostera.
Może, może zrobić nieskończoność kłód. Tak.
Dokładnie.
To właśnie Purpose ostatnio o tym wspominał, że coś chyba się zbagowało, ale chcemy to dokładnie przetestować i czy takim fajnym sposobem wybudujemy domek na drzewie w pięć sekund.
Dokładnie.
Taki tutorial.
Co, co też się przyda, bo inny mit jest z tym związany.
Tak, tak, dokładnie. Okej, to to leci.
Dobra, drzewo spada. Ja już podnoszę.
Dobra.
Jedna, druga.
Podnoś jedną, drugą i tu masz trzecią.
Mam trzecią. Dobra.
I spamuj, i spamuj, spamuj, spamuj.
Wypadła mi. Gdzie ona jest?
E, gdzieś uciekła tam dalej, ale tu jest jedna koło mnie. Też. <laughs> Ale u mnie się śmiesznie to baguje.
No widzę, tak lata jak...
E, dobra, pytanie, czy u ciebie się coś pojawia, bo u mnie nie?
Nie, nie, ale czekaj, jedna, jedna rzecz muszę sprawdzić, jedną rzecz, bo ostatnio w ten sposób właśnie jak zrobiłem, to mogłem tą kłodę później podnosić wielokrotnie, ale nie.
Nie.
Yy, powiem tak, nie do końca bym obalił ten mit, bo faktycznie coś było, ale to nie jest takie proste, jakby się chyba mogło wydawać.
Nie. Mhm. No ja akurat nie jestem gościem hostera. Ej, trzymasz dwie?
Tak?
Ja też dwie. Ile było?
No były cztery.
A, kurde, już myślałem. To weź mi pójść, zobaczyć, może ja coś mam takie.
Dobra.
Może mi tym razem coś się uda, żeby nie było. Nie, dupa.
Dalej jest jedna.
Także mit obalony!
Także mit obalony!
Tu, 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 niestety się nie udało nam tutaj nic ogarnąć. Kurczę, a szkoda, bo już naprawdę myślałem, że to się uda i że...
No.
I że byłoby fajnie.
To co, przechodzimy do drugiego mitu.
<laughs>
mitu.
No dokładnie, do drugiego mitu, ja sobie tu w międzyczasie.
Po śmierci e, w samolocie gołą ręką, to teraz przetestujemy na, na Vertezie, ja go zabiję. E, gołą ręką po śmierci możemy walczyć i nawet ścinać drzewa.
Dobra, to chodźmy tutaj od razu pod samolot.
Mhm.
Zobaczymy, czy, czy będę bez, bez siekierki ścinał drzewa, tak? No dzięki, wiesz?
Dokładnie.
Ała! Chamie! <laughs> Co mnie tłuczesz? Ej, mutanci biegną, mutanci tam biegają za mną.
Ale ty dobry jesteś.
O już.
No co ty, no umieraj.
Dobra, już, przepraszam, wiesz?
<laughs>
Okej, <laughs> no to teraz nic nie mam na sobie. A...
Zniknęło twoje ciało.
Znaczy u mnie jest, wiesz, ale czekaj, to się oddalę od niego.
Mhm.
Dobra, nic nie trzymam.
Dobra.
I mogę tylko patrzeć się na swoje łapki. Czekaj, podejdę do drzewa.
No spróbuj.
Zobaczyć, jak to trybi, tylko by mi mutant żaden nie podbiegł. Dobra, mam... Dobra, już do normalnego drzewa. Klikam. Mm-mm.
Nic się nie dzieje.
Mm-mm. Nic. Nic a nic.
Czyli kolejny mit obalony.
Obalony!
Postaram się... Nie, niestety nie jestem w stanie ci rzucić yy, leków. Także lipa.
Czekaj, ja idę do swojej postaci, bo swoje itemy odzyskałem.
Aha.
O właśnie, idealnie, perfekcyjnie. Dobra, tabletkę sobie zjem od razu.
Także przykro nam, ale ten bug też jest obalony, ten mit też jest obalony. No i nie jest tak prosto jednakowoż, jakby się mogło wydawać.
I tak, także no. Może przejdźmy do kolejnego.
Kolejny mit. <clears throat> Waląc patykiem w ziemię, wypadają monety i kamyki.
Okej.
Idę po patyk.
Ja mam, ja mam patyk przy sobie.
Masz patyk? To idę do ciebie, gdzie jesteś?
No.
Tutaj. No to wal w ziemię.
O! Kamyki wypadają.
No co ty?
No, mam, mam, mam kamyk.
Ja nic nie widzę, dla mnie nic nie wypada, to ja też, też idę sobie znaleźć patyk.
Znaczy, bo to ty musisz u siebie. O, mam, patrz, kolejny kamyk. <laughs>
E, mam patyk.
No dawaj.
Dobra. I naparzam w ziemię.
No ja...
Wypadają kamyki.
A! Lizard się pojawił! O, hajs się pojawił, dobra, jest, jest, jest.
Faktycznie wypadają patyki, kamyczki.
Tak, wypadają, ale lizard mi się pojawił, wiesz jak tak biłem?
A czy pieniądze się po... Tak! Są monety!
Są pieniądze!
Są monety!
Tak. U, u mnie też się pokazały, także...
Powiem ci szczerze, że tego się nie spodziewałem. O, spodziewałem się, że nie wiem, że to moż-, będzie można ścinać ręką czy coś, ale, ale tego się nie spodziewałem, że to będzie autentyk, no bo to wygląda tak, jakby to miało być z założenia, właśnie tak miało to działać.
No. Mhm. No, także nie, no jest śmiesznie, jest, jak hajs wypada, to jest okej. No dobra, lekcja na dzisiaj. Idźcie na dwór z patykiem i bijcie w glebę.
Dokładnie, słuchajcie, ja, ja od dzisiaj rzucam pracę i idę szukać patyka porządnego.
To jest to.
Nie, no dobra, fajnie, fajne, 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 fajne.
No fajne.
Podoba mi się.
Mi też się podoba.
Patenciarskie. Ale w ogóle fajna grafika, jak on uderza tak tym końcówką, nie?
Tak, ciak, ciak, ciak. To jest.
A w ogóle chcę zob-, aha, bo tego nie widać. Jak ty uderzasz, to ja tego nie widzę.
No niestety. Trzeba to próbuję rybkę zapolować, żeby było na jedzenie później jakieś. Chyba że...
Ja mam jakiegoś lizarda jednego.
Chyba, że fuck it. Dobra, przyda się jedna ryba, drugą ewentualnie mogę też wykoksić. Wiesz, jak, jakby coś, no nie?
No, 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 pewnie. To co?
Dobra, dwie ryby starczą.
Przechodzimy do ka-, do kolejnego?
Tak, przechodzimy do kolejnego mitu. W The Forest.
No ale ten mit już troszeczkę nam zajmie czasu, bo musimy,
Yy, dobra, gdzie jesteś? A tam jesteś, dobra, już do ciebie biegnę.
musimy ro-, wybudować domek. Na drzewie.
E, na drzewie, o kurczę, to gdzieś tutaj, czy gdzieś się oddalimy, żeby nie było, yy, żeby tam się tutaj nie biegały czarki?
Znaczy tu chyba jakoś nie widzę ich specjalnie. Dawaj, ścinamy na szybko.
Dobra, yy, kurczę, gdzieś te kłody mieliśmy, o tutaj mam kłody. To czekaj, ja już tutaj zaprojektuję domek na drzewie.
Dobra.
B, e, czekaj, shelters.
Oj, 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 muszę, muszę się napić.
Dobra, e, zwykły treehouse.
E, tak, zwykły, jak, na, jak najzwyklejszy, żeby powstał jak najszybciej.
Mhm. Dobrze, położyłem.
trzydzieści pięć kłód potrzebujemy.
Tak, pyk, już mamy dwie, także okej.
trzydzieści trzy.
No słyszę, jak tam bijesz dalej.
F-, fajny jest ten dźwięk, nie? Przestrzenny.
No.
Taki efekciarski.
Jest. Co prawda ściszyłem grę, no ale wiadomo dlaczego, bo, bo tak na Skype'ie.
No niektóre rzeczy są mega...
Mhm. Dobra, już ci zabrałem tę kładę.
Dobra.
<laughs> Okej. To ja biorę się za... O, patyki zabieram. <laughs> Za to drzewko. I ścinamy! Testujemy kolejny mit.
Ścinamy. Tak jak mów-, tak jak mówiłeś na, chyba na pierwszym odcinku, że nawet ścinanie drzew jest fajniejsze w koopie, bo przynajmniej jest do kogo gębę otworzyć.
No, a nie, no cześć drzewo. Fa fajnie, fajnie tak.
O, ale fa-, no fajnie, fajnie. Y, ja bym y, proponował posurfować na drzewach, bo ktoś też to proponował.
A no to ja akurat właśnie surfuję. Woo! Ja w jednym odcinku bardzo ładnie przesurfowałem.
Wow, to drzew...
Znaczy, sorry, to nie było na odcinku, ale jak sobie tak zbierałem kłody na odcinek,
No.
to tak wysoko się wwaliłem, że jak spadłem, to prawie umarłem.
<laughs> E, właśnie.
A to trzeba mieć naprawdę farta.
Kiedyś, kiedyś tak było, nie wiem czy to, ale to zostawimy może na następny odcinek, jak będziecie chcieli. Kiedyś tak było, że z dużej wysokości jak się spadało, klikając tuż przy upadku blok, dało się, dało się tego uniknąć.
No. Tak, ale już się nie da, już testowałem na jednym moim odcinku. Wracam sobie do domku, po prostu zabiłem kanibala, strzeliłem w niego, wysadziło mnie do góry i... Chociaż nie, wtedy się nie broniłem.
Mhm.
A nie, to sorry, to w innym odcinku mnie wystrzeliło i się broniłem przed upadkiem i nie, nie, to, to od razu mogę go obalić.
No dobra.
Ale jakbyście dokładniej chcieli, to można to już zrobić specjalnie na, na, na miciary kropka p l.
Mit obalony.
<laughs>
Ale miciary przeszły.
Anno?
Wow.
Wow, a to twój był ten, no dobra. Faktycznie taki fajny dźwięk był.
No jest, jest, jest fajny. Podoba mi się ten taki przestrzenny dźwięk. Kurde, szybko się te domki buduje we dwójkę.
Mhm. A właśnie powiem, bo nie wiem, czy mówiłem, w ostatnim odcinku już kompletnie zapomniałem, ale jeżeli się zapisaliśmy na kopię, to nam nadpisało save as singla.
Tak.
E, I, i, i jak jest się w singlu, to nie można odpalić koopa, jak się odpala koopa, to nie ma opcji load, tylko jest create game albo join game.
Dokładnie.
Czyli albo utwórz grę, albo się do niej przyłącz. No ale może w jeden dziewięć już to będzie. Sorry, w jeden dziesięć już albo w gdzie w tym to będzie.
jeden dziewięć, jeden dziesięć to najpopularniejsze patche w Diablo dwa, mojej ukochanej grze.
W kolejnym update'cie. Może to już będzie ogarnięte.
I zap- zapraszam do serii mojej z Diablo dwa, bo to już dawno temu skończyłem tą serię, a to było... Ach, to jest gra mojego dzieciństwa.
A dwadzieścia dziewięć.
No to po jednym drzewku jeszcze.
Mhm.
I jesteśmy w domu.
To akurat dwa te, te niosę.
Mhm.
No to jeszcze cztery zostało. To chyba jedno drzewko nawet wystarczy.
No to mówię, no już ścinam właśnie, kończę.
Słyszę czarka gdzieś w okolicy. Już bloka robię.
Niech nie czaruje za mocno.
Taki czaruś. <laughs> O, idzie.
Oj, też słyszę.
Mhm.
Na kogo?
Będzie cię bił, będzie cię bił.
Ty, spadnie na niego kłoda! <laughs> Spadło na niego drzewo.
Spoko. Odsuń się od mojego nowego domku.
Chamie. E...
Leżeć. Właśnie, kiedyś był fajny mit, znaczy fajną rzecz, którą można by pokazać w odcinku. Ale... Mm, kurczę, co ja chciałem powiedzieć? Ale, ale, ale już nie działa. O, czyli jak można się właśnie wystrzelić w powietrze. E, może ja wejdę do środka i ty rozwalisz, co?
Dobra, czy... Dobra, dobra, dobra.
Tak chciałbym, ja chciałbym to zobaczyć z mojej perspektywy, czy to faktycznie rozwali się ten domek.
Tak, bo to nie jest może mit do końca, ale chcieliśmy to sprawdzić, bo prosiliście.
Tak, chcieliśmy to sprawdzić. I też ktoś prosił już...
E, jak to będzie, jak...
Wow, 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 wow. <laughs> Jakie mi przycinało. Dobra, jak to by wyglądało, jak ktoś byłby w środku i taki domek by się rozwaliło, jeśli się faktycznie rozwala.
No bo to jest taki jakiś mit, czy się rozwala, czy nie po...
Dobra.
po...
Okej, no, no to zaczynamy ciekawą rzecz. <laughs> A już, już się boję, wiesz?
Czekaj.
<laughs>
Dobra. Zaraz będzie upadać.
Dobra, już. Okej.
Zaraz będzie upadać. Trzyma się na ostatnim...
Okay.
Poszło!
Leci! Ale domek został.
Domek został. Mit obalony.
Uuu, mi to balony.
O, przyszła do nas Franka.
Tak, Halina, Halina to.
Halina, dobra.
Halina, gdzie ona jest?
No tutaj.
O, wypina dupsko nas. <laughs> Ej, ona srała na małyszkę.
No, no właśnie, a wiesz co? Jesteśmy chamscy tak naprawdę. No chciałbyś umrzeć podczas srania.
No, no właśnie nie.
No. To nie, to nie było ładne z naszej strony.
No ale spoko, przynajmniej ją rozdzieliliśmy, to, to i kupa wyszła.
Dobra.
Okej.
Kolejny w sumie mit.
Okay.
E, czy można domek spalić od nowej wersji?
No.
I mamy koktajle Mołotowa, więc ja bym proponował.
O, ja też chcę koktajla Mołotowa zrobić.
Aha, drink wcisnąłem, no tak.
Jesteś, jesteśmy bandytami. Wypiłeś koktajl Mołotowa.
Tak.
<laughs> Co, rzucamy w niego?
E... No tak, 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 dokładnie.
Dobra, gotowy?
Oj, proszę, bo ty za dużo naklikałem. No, gotowy.
Gotowy w bycie chuliganem? To rzucamy.
O, przeleciało mi przez domek.
Woo! What? Mi też.
No dobra, spróbujemy w takim razie tu rozbić.
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie to spadło? Nie wiem, gdzie to spadło. Wiesz co, tutaj trochę kłód lata, to może zrobimy jakiś mały domek do przetestowania, bo skoro przelatuje, to może rzucimy do domku takiego małego, co? Zrobimy ten najprostszy.
Mhm, dobra.
Dobra, to już go wybieram. Eee, shelter to będzie small cabin. Dobra, to ja go postawię. Dobra. Pi, pi w dupę tutaj. trzynaście tych.
A to co to?
Co?
Nic, takie jakieś dziwne coś tam, coś oleżało. Czekaj, po, pozbieraj może to drzewo, co upadło tam.
Coś? No to właśnie ja zbieram, bo akurat cztery luzem leżały.
E, leci na ciebie ktoś, mam wrażenie.
Co ja mam wrażenie, że zaraz oberwie z mojej siekiery.
Ale nie, już go nie widzę.
To, to był zły królik.
Aha.
To był zły królik z Teksasu.
Evil Rabbit.
Rabbit, rabbit, rabbit.
Dobra. No, niszcz się.
Myślałem przez chwilę, że ściąłeś to drzewo, które patyki daje.
No.
<laughs> Dobra, już tu biorę.
No nie no.
Okej, zabieram ci. Idź. <laughs> Biegniemy.
Na pewno się da to jakoś zbagować. Ale nie tak prosto, jak pisaliście. To chyba nie daje patyków.
Ale to spokojnie możecie nam zaproponować jakąś inną metodę do zbagowania czegoś na nieskończoność.
Dokładnie.
O, tego się drzewa nie da ścinać? Dobra. Jak kto woli.
To chyba nie daje patyków, a te właśnie...
Jestem drwalem.
Te cienkie drzewka dają strasznie dużo kłód.
Nie, bo dają strasznie dużo patyków, zobacz sobie. What? Od kiedy?
No ja właśnie pamiętam, że...
Ja zawsze jak takie ścinałem malutkie, to mi tylko dawały te. Mm. Kuźwa. Ja pierdzielę. No patyki.
Ty!
Co?
Tutaj skasowałeś drzewo przed chwilą?
E, nie.
To mi się zbagowały znowu kłody.
Uuu. Czekaj, może jak jest cztery, weź łap, łap, łap te cztery na raz.
Nie, dwie opuściłeś.
Kurczę, ale no, no...
Kurde. No to musi być jakiś ten.
Jakiś myk na to musi być.
Jakiś myk jest na to. Tylko trzeba go dokładnie rozkminić i wtedy byśmy zrobili poradnik. Bo jak na razie mit jest obalony, ale... Ale, o.
Ale kto wie?
Bo tam ścinałem też drzewo obok, ale poleciało w inną stronę. Dobra, czas zabawić się w chuliganów podejście... Kurczę, nie mam butelki żadnej.
No ja mam trzy.
No dobra, to będziesz testował.
To testujemy.
Testuj! Podpaliłeś się?
Tak. Ale pali się drzewko.
Wiesz co, u mnie nie ma ognia.
Nie ma ognia u ciebie? Nie, nie, pali się, pali się, pali się, palę się!
Nie, to chyba ty... To ty się palisz?
Może ugaszę pragnienie, to i ugaszę pożar.
Dobra, skoro ja i tak nie widzę ognia, to ja pójdę w poszukiwaniu jakiejś buteleczki, żebym ja sobie z...
Eee...
O, akurat. Żebym ja zobaczył.
Znaczy, wiesz co, jest fajny motyw.
Cia. Jaki?
Eee, bardzo coś dziwnego się wydarzyło. Bardzo śmieszny bug.
Co? Jaki?
Eee, podpaliło się drzewko. To malutkie drzewko, które stało.
Aha.
Jak przez nie przeszedłem raz, to już nie było spalone, tylko było normalne.
No. Aha.
Przeszedłem przez nie drugi raz i zniknęło.
A, no, spoko. Całkiem normalne.
Dokładnie.
O kurde, leki dostałem zamiast... Yy...
Dobra, słuchaj, następną rzecz, którą musimy przetestować, ale to będziesz testował ty.
Dobra, czyli co, nie pali się ten?
Nie, nie pali się, to jest mito balony.
Nie spala? Tak, to trzeba by na singlu. Ale póki co na koopie jest Mito Balony, kolejny dzisiaj.
Gdzie ty jesteś?
Oj, no jak po ciebie tutaj.
Tutaj. Idziemy do y, jakiejś, no, do morza. Bo kolejny to jest, że po skoku z dużej wysokości do wody, nie dość, że nie giniemy, to możemy pod wodą chodzić.
O, to zobaczymy.
Oczywiście to będziesz testował ty, bo ja mam lęk głębokości.
Tak. <laughs> Potrzebujemy jakiegoś, no, dużego spadku, ale tutaj póki co widzę, że zbliżamy się pod właśnie ten stateczek.
Mhm.
Chyba. I tu, i tu za głęboko oczywiście nie jest, ale... Ale wiem, gdzie może być głęboko, tak, to ta plaża. Musimy iść cały czas w lewo, aż dojdziemy do dosyć bardzo głębokich klifów.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj, tutaj.
A, tutaj, dobra.
Czyli idziemy na klify, tak?
Dokładnie. Co prawda ciemno się zaczyna robić, ale my jesteśmy hardkorami.
Jesteśmy hałtkowe! Hałtkowe. A, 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 zblokowało mnie. <laughs> Dobra, gdzie tu dać sobie, dać mi jakąś głębokość? Byleby nam jakiś, kurczę, czarek senior nie wyszedł, nie?
No, byłoby lipnie.
Kurczę, dobra, muszę poczekać, żeby mi się odnowiła energia. Tak, tak.
No właśnie się napiję. Ojoj. Ojoj.
Ja miałem mało, mało takiego dropu ciekawego, wiesz? Znaczy, sorry, jak zginąłem, to musiałem zużyć. <laughs> Już.
Dobra.
Ready? Tyk, tuk, tuk, tyk, tyk, tuk, tyk, tyk, tyk.
Ready, set, go! No dobra, tu jest chyba wystarczająco wysoki klif.
Go, go, power. Nie, to musi być naprawdę wysoki, bo ta gra musi się zbagować, wiesz, tu musi, testujemy glitcha takiego naprawdę.
Tak? Dobra.
Czy on występuje naturalnie, czy nie?
Ponoć na tym domku da się wybudować drzewko, na, na, znaczy domek na drzewie.
A już spróbuję. A spróbuję. Treehouse, proszę bardzo. Daj mi to balony. <laughs>
Nie to balony, bardzo szybko.
Tak, nie mogę nawet E kliknąć, postawić. Nie, nie da się, dobra. Kurde, jak, jak go mam teraz wywalić, co? C. O, dobra.
Oj, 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 ale tu się...
Postaw się tutaj.
ciemno zrobiło bardzo.
No bo wiesz co, teraz musi wyjść księżyc, że tak powiem, i wtedy się zrobi jaśniej, bo teraz jest tragicznie ciemno. O, o, teraz to dopiero ciemno, co? Ja pier...
No właśnie, ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Eee, no, idź w kierunku niku mojego.
A, dobra, dobra, dobra. Widzę twój nick. Ale się ślicznie mieni woda od słoneczka. O, jakie piękne tutaj efekty. To co prawda jest od y, roślinki zbagowane, no ale, ale ładnie wygląda.
<laughs> A no widzę, widzę, takie czerwone się robi.
No.
No, no cóż, tak jak w Minecrafcie, nie?
W Minecrafcie też tak jest?
Znaczy nie, w Minecrafcie wiesz, słońce się chowa i idzie pod ziemią. Jak wiesz, jak ci się zbagują teksturki, to widzisz pod ziemią słońce.
A no tak, no tak. Znaczy mi się to akurat w Minecrafcie bardzo podoba, bo to jest realistyczne, że to słońce okrąża planetę.
<laughs> No tak, to akurat jest okej. Ach, kurczę, ja pierdzielę. No zrób się jaśnie już, bo zaraz się będzie...
No właśnie, bo ja tu nic nie widzę. Czy to już jest maksymalna wysokość?
Zaraz będzie okej. Czekaj, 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 bo ja tu mało co widzę.
Ja tu kompletnie nic nie widzę. Czekaj, czy da się rozjaśnić w ogóle grę?
Co? Da się, czekaj, jest brightness, czekaj, options. Brightness dam sobie na full. O kuźwa.
A gdzie, a gdzie to, gdzie masz to brightness?
Na dole w opcjach. Nic to nie dało! Nic, a nic. Ej, twoja twarz jest straszna, wyglądasz jak mutant.
No, ty też.
Bo masz takie oświetlenie, wiesz? Zobacz, ja stanę z tej strony.
No.
<laughs> Robisz taki ci gościu patrzy się i cześć.
Wyglądasz strasznie. No dobra, fajnie, że cokolwiek widać.
No, kurczę, chyba wiesz co? Oj, wejdę tam na górę, bo tutaj jest, oj, spadek. Oj, kurde! Zrób się dzień. Masz cheaty na dzień jakieś?
No, no nie.
<laughs>
Nie ma żadnego chyba buga, który zrobiłby dzień.
No, niestety. Chyba że znacie. Wiesz co, wydaje mi się, że się jaśniej robi powoli.
No tak delikatnie.
Tak, już, już niebo się robi jaśniejsze. Czekaj, zaraz się zrobi. Okej. Już tam widzę, że w lesie trochę jaśniej jest.
E,
Dobrze, czekamy. Niestety się nie wyrobiliśmy z tym. Ja myślę, że to będzie gitarka, tylko czekam aż się będzie, no, rozjaśniało. Wiesz co, chyba zrobimy w tym momencie cięcie, jak tu idziemy.
też tak myślę.
Jesteśmy po pauzie. Czekaliśmy, aż nam księżyc tak troszkę rozjaśni teren, bo, była, bo było masak- masakrystycznie ciemno, czy jakby to nie powiedzieć. I tutaj mam swój, swoje miejsce do oddania skoku do wody, żeby zobaczyć...
Hmm. Skok wiary.
Kurde, nie trafiłem w ptaka? Usiadł.
Tu nie ma ptaka. Tu nie ma ptaka.
No dobra, niech ci będzie. Mam haluny. Okej, to ja się rozpędzam i skaczę do wody. Mam nadzieję, że trafię. Opa! Nie! <laughs> Nie, Purpose. Nie.
Trafiłeś do wody?
Czekaj, wykorzystam okazję. Wiesz co, trafiłem pomiędzy kamienie.
Aha.
I trafiłem w kamienie, tak.
No to ja spróbuję w takim razie.
Ale wiesz co, nie ma opcji, żebyś tam doleciał, bo tu jest dosyć dużo tych kamieni.
Wow, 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 ale ja jestem w innym miejscu trochę. No spróbuję. Raz kozie śmierć.
Dobra, próbuj. Próbuj.
Aaaa, no to zginąłem. Czekaj, czekaj, no dobra, spróbuję stąd zeskoczyć. No to też jest duża wysokość.
No dobra, no spróbuj, no spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Oj, wypływasz.
No, prawie dotknąłem dna.
Aj.
Ale prawie.
No. To nie wiem. Mówimy...
Ja chcę stąd wyjść.
<laughs> Dobra, werdykt jakiś, czy musimy jeszcze raz spróbować w kolejnym odcinku.
Yy, jeszcze raz, jeszcze raz, w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku, czy może po prostu od razu stwierdzimy, że to już tak nie działa, bo widziałem, że niektórzy tam odpisywali, że możliwe, że to już jest naprawione.
Mhm.
Także to jeszcze będziemy musieli przetestować w kolejnym odcinku. Póki co mamy jeszcze e, kilka mitów, ale też zaproponujcie, zaproponujcie swoje na kolejny odcinek. To sprawdzimy i też dzięki za łapki w górę.
Dokładnie.
Czekamy na wasze komentarze.
I trzymajcie się.
I cześć. Hej, hej.
Cześć.